Cześć, na tym filmiku powiem, jakimi składami grać na legendarnym etapie. Takim pierwszym bazowym, który większość osób gra, to jest skład czerwony. Tutaj mamy Wilbura albo Ilmarinena. Do tego bierzemy Drania albo Franca. Kufu lub Mariankę w kostiumie, lub jak ktoś nie ma tych dwóch postaci, to musi wziąć Sokoła. I do tego po prostu bierzemy dwie postacie bijące najlepiej w trzy karty, czyli Asterius Tetisheri, Kagan, Azlar w kostiumie, Otis, wszystko co po prostu ma duże uderzenie, najlepiej w trzy postacie. Ale jeśli ktoś nie ma czerwonych kart, to może zawsze sobie zagrać innym wariantem na tej samej zasadzie, czyli bierze po prostu <clears throat> kartę bijącą w trzech, kartę, która osłabia żywioł. Do tego bierze sobie Franca lub Drania. Przy zielonych mamy do rozdzielenia obrażeń trójkę Dulgona. No ja akurat nie gram zielonym kolorem, bo nie mam tej piątej postaci, która by mogła robić jako obrażenia, ale jeśli ktoś ma jakąś sensowną kartę, która bije w trzy osoby, jak na przykład Quinto, jak najbardziej może zagrać zielonym składem. Do tego można sobie zagrać niebieskim składem na podobnych zasadach, czyli trzeba wziąć obniżenie obrażeń, obniżenie żywiołów i uderzenie w trzy karty. Jeśli chodzi o niebieski żywioł, to ja też nim nie gram, no po prostu też na to nie mam za bardzo czym grać. Tutaj błąd się wkradł, bo powinien być obniżenie żywiołu, czyli Nordri, który jest ukryty w tym miejscu. I gdyby ktoś się zdecydował grać niebieskim składem, to musi wziąć ze sobą właśnie Gunnara w kostiumie, Franca lub Drania, kogoś, kto obniża żywioł typu Nordri albo Frida, albo Król Artur, albo nowy piesek Cinnamon. No i dwie karty bijące obszarowo lub w trzy osoby. Na przykład Magni w dwóch kostiumach. Żeby więcej się o tym coś dowiedzieć, to wystarczy wejść w najlepszych graczy. Tutaj w najlepszych graczach na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną mamy, a przynajmniej powinniśmy mieć dwóch reprezentantów, Kocura i Pawła, ale no niestety spadli, mimo że mają całkiem dobre wyniki. No i tak jak obiecałem, pokażę Wam wyniki od Od Pawła, od Kocura. Czyli to ma tak zrobiony etap rzadki, tak epicki i tak legendarny. Można się tutaj bez problemu wzorować. I to tyle w tym filmiku. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz. Chętnie na wszystko odpowiem. Trzymajcie się.